W dniu wczorajszym opublikowałem na swoim kanale film, w którym omawiałem dwa sądowe wyroki. Jeden dotyczący kierowcy autobusu, który został uznany winnym kolizji, pomimo tego, że jechał na zielonym świetle, skręcał na tym zielonym świetle w prawo i zgodnie z wyrokiem i uzasadnieniem tego wyroku i opinią biegłego miał obowiązek na tym zielonym świetle dostosować się do znaku stop. I powiem szczerze, ten film okazał się wśród moich widzów filmem bardzo popularnym, bo dość dużo na jego temat dostałem informacji, czy to w różnego rodzaju wiadomościach, w mailach, sporo w dniu wczorajszym na ten temat mi pisaliście. Natomiast chciałbym kilka tutaj wyjaśnień co do tego filmu, bo wydaje mi się, że dla wielu ta sytuacja, którą opisywałem, troszeczkę może była niezrozumiała. I powiem tak, może dlatego, że wielu z moich widzów tego nie zrozumiało, dlatego poniekąd w wielu tych wypowiedziach potwierdzaliście teorię ów biegłego. Powiem szczerze, włosy dęba stawały mi na głowie, choć włosów dużo nie mam. To jednak ta, te, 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 te włosy, które mi zostały, stawały mi dęba, gdy czytałem te wiadomości, bo generalnie pochw- można powiedzieć w pewien sposób, może nie wprost, ale to były pochwały, że dobrze, że sąd w ten sposób zadziałał. Nie wiem, jak kto kiedy was uczył, ale, ale no rozczarowaliście mnie, można powiedzieć. Nie lubię źle mówić o swoich widzach, ale no trzeba sobie mówić prawdę, dlatego też dzisiaj chciałbym troszeczkę to wszystko, te niejasności wyjaśnić. Dlatego też zamiast pięknego zachodu słońca możecie sobie poczytać fragmenty artykułu z portalu B R D dwadzieścia cztery kropka P L.
A więc po pierwsze, bo dużo dostałem wiadomości, dużo pisaliście, cóż ten kierowca powinien teraz zrobić, że powinien się odwołać i tak dalej, i tak dalej. I wyjaśnialiście, że można to wszystko sobie sprawdzić, mieć wgląd. Otóż ten kierowca uznany winnym przeszedł już całą drogę związaną z tym procesem. Wyrok jest prawomocny. W tej chwili tak naprawdę, aby cokolwiek tutaj wskórać, to musi zadziałać albo minister sprawiedliwości, albo rzecznik praw obywatelskich, którzy mogą wnieść odwołanie od tego wyroku. Więc tak naprawdę tu już żadnej drogi ten człowiek nie ma. To jest pierwsza sprawa. Domniemam, jeżeli byście sobie poczytali, wgłębili się tak naprawdę w cały ten artykuł, tam naprawdę była dosyć, B R D dosyć fajnie to opisuje i tam naprawdę ta procedura była w, praktycznie w pełni spełniona, więc to nie jest tak, że ktoś sobie olał i nagle się obudził z ręką w nocniku, bo jest wyrok nie taki, jakbym chciał. Więc to tak nie jest. Więc, więc tutaj odsyłam właśnie do portalu B R D dwadzieścia cztery. Tam można całość tego artykułu sobie, sobie przeczytać. Jak coś, to w opisie filmu jest link do całego artykułu. Ja tutaj wrzucam tylko, tylko fragmenty. Ponadto sporo pisaliście, chociażby takich dostałem wiadomości, że porównujących tą sytuację do strzałki warunkowej. Otóż, moi drodzy, to nie jest ta sama sytuacja jak sytuacja ze strzałką warunkową. Strzałka warunkowa to nie jest światło zielone. Światło, strzałka warunkowa to jest cały czas czerwone światło, w związku z którym musimy się zatrzymać przed sygnalizatorem. Mamy się upewnić, że możemy dalej jechać i dopiero wjeżdżamy za sygnalizator. To, jakie dalej następują, czy się dalej zatrzymujemy, czy jedziemy, jakie dalsze są nasze zachowania, to wynika tak naprawdę z budowy danego konkretnego skrzyżowania, konkretnego miejsca, przez które w związku z tą warunkową strzałką przejeżdżamy.
Kolejna rzecz. Pisaliście, że jest to kwestia, że trzeba się przecież na tym czerwonym, na tym zielonym świetle, przy tym stopie, no trzeba by się, bo jakby jechało pogotowie. No i znowu wchodzimy w pewnego rodzaju gdybanie. Pojazd uprzywilejowany nie wjeżdża na czerwonym świetle, mając przed kimkolwiek pierwszeństwo. Pojazd uprzywilejowany wjeżdża na skrzyżowanie pod warunkiem upewnienia się, że może jechać. W przypadku, gdyby doszło do jakiegoś zdarzenia, kierowca uprzywilejowanego pojazdu będzie sprawcą takiego zdarzenia. Generalnie tak wynika z przepisów. Jak widzimy w sądzie może to być różnie, ale generalnie sądy karzą kierowców pojazdów uprzywilejowanych, którzy wjeżdżają na czerwonym świetle i dochodzi do zdarzeń drogowych. <clears throat> Tak to wygląda. <clears throat> Inną kwestią jest nasze zachowanie. My mamy obowiązek ułatwić przejazd w każdej sytuacji pojazdowi uprzywilejowanemu. Więc mam zielone światło, słyszę pojazd uprzywilejowany, to nie pędzę przez to skrzyżowanie. Szukam tego pojazdu, jeśli go widzę, zatrzymuję się, ułatwiam mu przez to skrzyżowanie przejazd. Więc to nie jest taka sama sytuacja jak w przypadku pojazdu uprzywilejowanego, jak w przypadku, nie jest taka sama jak w przypadku, jak już wiemy, strzałki warunkowej. Cały czas dla mnie ten wyrok jest wyrokiem haniebnym. I to, co mówiłem, przeraża mnie, że jest taka duża chęć bronienia tego wyroku. Naprawdę mnie to, moi drodzy, yy, przeraża. Bo my wszyscy jako kierowcy powinniśmy walczyć o to, aby ten wyrok był mimo wszystko yy, uchylony, a nie tego wyroku bronić. Bo teraz przestawcie się mimo wszystko, nawet jeżeli byśmy uznali, że te wasze racje są racjami takimi faktycznymi. Jak wjeżdżacie na skrzyżowanie, jeżeli jest zielone światło? Macie zielone, wjeżdżacie. Czy wiecie, jaki był znak przed skrzyżowaniem?
Pewnie nie wiecie. Pewnie wielu z nas nawet się nie zorientowało, bo tak niestety też działa w pewien sposób nasz mózg. My widzimy światło, więc wiemy, że możemy jechać. Nie patrzymy w tym momencie na znaki. Nie zastanawiamy się, czy mam ustąpić pojazdowi z prawej, czy pojazdowi z lewej. Owszem, mam to wszystko zrobić odpowiednio ostrożnie, mam się upewnić. Cały czas głowa mi pracuje. Prawa, lewa, cały czas wszystko widzę, co się dzieje za mną, co się dzieje z boku. Nasłuchuję, czy gdzieś nie jedzie pojazd uprzywilejowany. Ale nie ustępuję od tak, bo przed skrzyżowaniem był stop.